Witam, witam Wam serdecznie. Pozdrawiam z Ekwadoru. A teraz zaczynamy. Do tego ćwiczenia potrzebna będzie specjalna lina z węzłami na końcach, zastępującą rączkę wyciągu. A teraz klękamy przed wyciągiem górnym, biodra cofnięte do tyłu, chwytamy końce linii tak, by przebiegała ona nad głową. Z tej pozycji wykonujemy skłony tułowia w przód, pokonując opór wyciągu, jednocześnie napinając mięśnie brzucha. Pamiętajcie o tym. A teraz idziemy na drugie ćwiczenie, moje ulubione. Kładziemy się na materacu płasko. Nogi wyprostowane, ramiona uniesione do góry, nad głową oczywiście. I z tej pozycji podciągamy kolana do klatki piersiowej. Ćwiczenie to można również wykonywać z dodatkowym obciążeniem w postaci linki wyciągu zahaczonej o nogi. I to właśnie wszystko. A to również możecie robić. To jest moje ulubione. A pamiętacie proszę, że żadne, nawet najbardziej wyszukane i najintensywniejsze ćwiczenia mięśni brzucha nie są w stanie zastąpić odpowiednio zbilansowanej diety. Już wiecie o tym? Zapraszam do kanału, subskrybuj, lajkować film, jeżeli Ci się podobał. Mam nadzieję, że zrozumiałeś wszystko, co tutaj mówiłem do Ciebie i dzięki.